Do wyznaczenia ciepła właściwego wody użyjemy czajnika elektrycznego o znanej mocy, menzurki termometru i stopera. Ciepło właściwe wody wyznaczymy, zakładając, że prąd płynący przez grzałkę czajnika wykonują pracę, która w całości zostaje zużyta na zwiększenie energii wewnętrznej wody. Odmierzamy jeden litr wody i wlewamy do czajnika. Wkładamy do wody termometr i włączamy czajnik. Uruchamiamy stoper w momencie, gdy woda osiągła sześćdziesiąt stopni Celsjusza. Po osiągnięciu temperatury osiemdziesięciu stopni Celsjusza zatrzymujemy stoper i odczytujemy czas grzania wody. Moc czajnika odczytujemy z tabliczki znamionowej. Oto nasze pomiary. Moc czajnika wynosi tysiąc osiemset pięćdziesiąt watów. Masa wody wynosi jeden kilogram. Temperatura początkowa wody to sześćdziesiąt stopni Celsjusza. Temperatura końcowa natomiast osiemdziesiąt stopni Celsjusza. Czas grzania wody wyniósł czterdzieści dwie przecinek osiemdziesiąt cztery setne sekundy. Otrzymaliśmy ciepło właściwe wody trzy tysiące dziewięćset sześćdziesiąt trzy dżul przez kilogram razy stopień Celsjusza. Rzeczywista wartość ciepła właściwego wody wynosi cztery tysiące sto dziewięćdziesiąt dżul przez kilogram razy stopień Celsjusza. Błąd pomiarowy wynika z faktu, że termometr mierzył temperaturę przy dnie czajnika i była ona inna niż w górnej części objętości wody.